U mnie by, wiesz, kopciła jak cholera. Tylko jeszcze u mnie jest ten gaźnik.
Ja mam tu, widzisz, osłonę i było przerobione, mam do przelewania i nie chcę rozpiłowywać tego, to sobie śrubełką przelewam.
Nie, to jest do tego, to jest dobra rzecz, to tam nawet nie ma co tego, pewnie.
Tak, bo tu mam ten, no. Ciężko chodzi tak, ciężko.
Ale to jest z WS-ki chyba.
Tak, tak, tak. Bez łez, ciężko mi chodzi. Ja bo mi pancerz oddawał i mi pieprzyło.
Wiem.
No ale to takie no nie trzeba właśnie, ale to nic.
Wiem.
Jaka pojemność? 107.
250.
Tamta jest 175.
A, bo jest jedna rura.
Nie no, dwie rury też by 175, tylko CZ ma dwa konie więcej akurat.
Tylko ja bym miał dwie.
I to z którego roku? 62?
Trzeciego.
Aha.
Ej, mogę sobie przy tym Harley'u zrobić zdjęcie?
To nie jest Harley.
Harley'ka chyba. No jak zadowolony jesteś z niej?
Powiem ci tak, parę rzeczy mnie tak wkurwia, ale inaczej ci powiem.
Ale chyba nie kolor.